Wiadomość prawa Wszechświata skierowana do ciebie w tym dniu. W chwilach niepewności i przygnębienia normalne jest, że tracimy zaufanie do ludzi wokół nas, a nawet do siebie. Jednak zawsze istnieją pozytywne wpływy, które przypominają nam, że nadzieję zawsze należy zachować, a na końcu triumfują miłość i sprawiedliwość. Jeśli przeżywasz trudności z powodu niesprawiedliwości popełnionej przez kogoś, ale ta osoba przyznała się do błędu, anioły mają dla ciebie wiadomość, miej cierpliwość. Czasami ludzie ranią, nie zdając sobie sprawy z wpływu swoich działań lub dlatego, że borykają się ze swoimi własnymi problemami wewnętrznymi. To jednak nie oznacza, że nie są w stanie przyznać się do swoich błędów i szukać odkupienia. Anioły przekazują, że czas jest lekarzem, nawet jeśli sprawiedliwość wydaje się teraz odległa. Zaufaj czasowi, aby przyniósł jasność i zrozumienie wszystkim zaangażowanym stronom. Czasami konieczny jest okres refleksji i osobistego rozwoju, aby ktoś uznał wpływ swoich działań i dążył do pojednania. Podczas oczekiwania na uznanie błędu przez osobę, która cię skrzywdziła, zachowaj otwarte serce i współczujący umysł. Przebaczenie to nie tylko dar, który dajesz innym, ale również wyzwolenie dla siebie. Pozbądź się ciężaru urazy i goryczy, dając miejsce uzdrowieniu i pojednaniu. Pamiętaj także, że zasługujesz na traktowanie z szacunkiem i troską we wszystkich swoich relacjach. Nie godź się na mniej, niż zasługujesz i ustanów zdrowe granice, aby chronić swoją integralność emocjonalną. Podczas oczekiwania cierpliwie na uznanie błędu wiedz, że anioły są u twojego boku, wysyłając ci siłę, odwagę i wsparcie. Poprowadzą cię przez to wyzwanie, pomagając ci znaleźć wewnętrzny pokój i spokój. Zaufaj procesowi i wiedz, że nawet w najtrudniejszych chwilach anioły pracują w tle, aby przynieść światło i sprawiedliwość w twoim życiu. Jesteś naprawdę kochany i ceniony ponad słowa. Nadal wierz w moc miłości i współczucia, bo w końcu zawsze zwycięża prawda, a sprawiedliwość zawsze jest serwowana. Zaufaj aniołom i ich bezwarunkowej miłości. Są przy tobie, prowadzą cię i oferują ci wygodę i siłę do radzenia sobie z każdym wyzwaniem, które pojawi się na twojej drodze. Każde doświadczenie, nawet najtrudniejsze, to okazja do wzrostu i ewolucji jako osoby. Trzymaj się mocno swojej wiary i nadal wierz w miłość i prawdę, aby przekształcić nawet najtrudniejsze sytuacje. Podczas stawiania czoła temu okresowi oczekiwania i refleksji pamiętaj, że masz moc tworzenia swojego własnego losu. Nie poddawaj się rozpaczy, ale zachowaj wiarę w proces i swój potencjał do pokonywania wyzwań, które pojawiają się na twojej drodze.
Skoncentruj się na rozwijaniu swojego wewnętrznego spokoju i dobrego samopoczucia, poświęcając czas na dbanie o siebie i szukanie działań, które przynoszą radość i spokój w twoje życie. Szukaj duchowego wsparcia i pomocy z zaufanych źródeł w tym czasie. Dzielenie się swoimi obawami i uczuciami może dać nową perspektywę i pomóc ci znaleźć jasność i wewnętrzny spokój. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Anioły są obok ciebie, otaczając cię swoją miłością i światłem, oferując ci wygodę i siłę do radzenia sobie z wyzwaniami, które pojawiają się na twojej drodze. Zaufaj im, aby prowadziły cię i chroniły przez ten trudny czas, pomagając ci znaleźć pokój i szczęście, które pragniesz. Zachowaj wiarę w moc miłości i odkupienia. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz, to okazja do wzrostu i ewolucji jako osoby, a w końcu zawsze zwycięża prawda, a sprawiedliwość zawsze jest serwowana. Zaufaj swojej intuicji i delikatnemu głosowi aniołów w tobie. Zawsze są obecni, gotowi do udzielenia wsparcia i wskazówek w twojej podróży. Nie jesteś sam. Anioły są przy tobie, wysyłając ci swoją miłość i bezwarunkowe wsparcie, gdy przemierzasz burzliwe fale życia. Zaufaj im, aby cię prowadziły, chroniły i pomagały ci znaleźć pokój i szczęście, których szukasz. Jeśli ta wiadomość aniołów rezonuje z tobą, podziel się nią w komentarzach poniżej. Dziękujemy naszym kochanym istotom, które nas otaczają. Dziękujemy za oglądanie i nie zapomnij zapisać się na nasz kanał, aby uzyskać więcej treści. Niech Bóg błogosławi wszystkim. Kończę tutaj tę wiadomość.